50 edycji Seminarium dla Inwestorów w Nieruchomości. 4 lata realizacji od listopada 2004 do listopada 2008 roku w Warszawie i w Londynie. 1500 absolwentów. 3 zjazdy absolwentów seminarium w Warszawie w 2006 roku, w Serocku w 2007 i w Falentach w 2008. 1000 godzin intensywnych szkoleń. 100 tysięcy złotych zwrotów kosztów uczestnictwa w gotówce przekazanych seminarzystom podczas 50 losowań. 50 gier cashflow losowanych dla domów dziecka, 3 tony materiałów szkoleniowych i komputerów finansowych HP 10 B2, 39 mediów i instytucji wspierających seminarium, 1000 stron notek prasowych i tekstów o finansowej niezależności, 200 tysięcy odwiedzin serwisów www.kursy-finansowe.pl i www.kursy-finansowe.co.uk, 40 relacji filmowych, które obejrzało 50 tysięcy widzów, 8 tysięcy smakowitych posiłków, 70 butelek szampana, 8 tysięcy filiżanek kawy i herbaty, 69 kilometrów, jakie przebyliśmy przez 4 lata, tańcząc, gimnastykując się, a nawet stojąc na głowie.
To mogę dla was stanąć na głowie.
76 rodzin, które dzięki seminarium inwestycyjnym eProfit System uzyskało niezależność finansową, wolność i dobrobyt. 30 milionerów. To tylko odrobina statystyk obrazujących osiągnięcia eProfit System doktora Andrzeja Fesnaka i Franciszka Staniszewskiego, niestrudzenie promujących edukację finansową i prawie nieznaną w Polsce ideę finansowej inteligencji koniecznej do godnego życia w coraz bardziej chaotycznym i nieprzewidywalnym świecie ery informacyjnej. Uczestnicy 50. edycji zostali powitani oryginalnie prezentującym się tortem oraz szampanem. Przed kolejnymi niespodziankami jak zawsze seminarzyści otrzymali bezcenną dawkę wiedzy o tym, jak myślą najbogatsi i dlaczego dla każdego z nas ten sposób myślenia jest łatwy do praktycznego zastosowania. Czym jest kreatywne myślenie i jak dalece determinuje sukces w biznesie i inwestowaniu oraz rozwoju osobistym. Jak fundamentalna jest biegła znajomość komputera finansowego HP 10B2 Jak wyrobić nawyk podejmowania skutecznych decyzji opartych o różnorodne matryce i fakty finansowe oraz techniki planowania. Jak ważna jest znajomość prawa w biznesie. Jak łatwo o ogromną fortunę, jeśli tylko wiedzę z seminarium wykorzystamy w praktyce, czego znów dowiodła Edyta Bednarczyk. Jak kontrolować swoje finanse nie tylko za pomocą znajomości zagadnień finansowych, ale także dyscyplinie myślenia, doskonaleniu zdolności komunikacyjnych i negocjacyjnych i troski o inteligencję emocjonalną. W niedzielę wieczorem eProfit System losowała tym razem nie jedną, a trzy osoby, które otrzymały zwrot kosztów uczestnictwa w gotówce. Jedna w całości, zaś dwie w 50%. Nad prawidłowym przebiegiem losowania osobiście czuwał zwycięzca Ogólnopolskiej Olimpiady Wiedzy Finansowej Wojciech Kutyła. Wszyscy uczestnicy otrzymali także prezenty książkowe ze sklepu finansowe-marzenia.pl. I jak zwykle, już po otrzymaniu certyfikatów każdy mógł wyrazić opinię o weekendowym seminarium. Te opinie, mimo zmieniających się realiów rynkowych, mimo różnorodności osobowości i doświadczeń seminarzystów, od 4 lat pozostają niezmienne.
Myślę, że jest to moje pierwsze spotkanie z wami, ale nie ostatnie i już na kolejne się szykuję. Dziękuję.
Wspaniały czas, wspaniałe 2 dni na pewno wywaliły do góry nogami mój świat.
Edyta, która tutaj przyjechała, jest dla mnie po prostu błogosławieństwem, bo odpowiedziała mi na wiele pytań.
Z miłą chęcią poinformuję o zarobionym przez siebie pierwszym milionie.
Wszystkim naszym uczestnikom i absolwentom składamy życzenia dalszych, kolejnych sukcesów, ponieważ to jest bardzo ważne, że zrobili pierwszy krok w rozwoju ku niezależności finansowej i wierzymy w to, że będą się dalej rozwijali wspaniale i będą pogłębiali swoją wiedzę i ta pogłębiona wiedza będzie się przekładała na ogromne, wspaniałe zyski i inwestycje. Życzymy wszystkim absolwentom jak najlepiej i jak największych, najfajniejszych inwestycji.
Wszystkiego dobrego.